Uroczystości w Dniu Święta Narodowego w rocznicę Konstytucji trzeciego maja przebiegają jak zwykle, to znaczy defilady, przemówienia, dekoracje i tak dalej, ale, ale są też momenty osobliwe. Otóż podobno podczas uroczystego nabożeństwa w intencji ojczyzny, jakie w warszawskiej katedrze odprawił jego eminencja Kazimierz kardynał Nycz, nie przywitał pana prezydenta. No trochę nie sądzę, żeby zapomniał, że nie ma takiej kindersztuby, że się tak, aż tak zapomina. Myślę, że to było pominięcie intencjonalne. Tym bardziej, że eminencja potem w kazaniu grzmiał na tych, co się za krzyżem chowają i tak dalej. Znowu przeciwstawił patri- patriotyzm nacjonalizmowi, bo wcześniej episkopat polski potępił nacjonalizm. Co prawda po uważnej lekturze tego listu doszedłem do wniosku, że pisząc o nacjonalizmie, księża biskupi mieli na myśli raczej szowinizm, który jest jakościowo zjawiskiem odmiennym, chociaż rzeczywiście wyrasta z tego samego pnia, ale to można również odnieść do pobożności i fanatyzmu. To mniej więcej na tej zasadzie taka eskalacja występuje. No i wydaje mi się, że to wszystko świadczy o tym, że jego eminencja może wiedzieć coś, o czym jeszcze my nie wiemy, a co się szykuje, a coś się szykuje, proszę Państwa, dlatego, że nie tylko Emmanuel Macron, który tam aspiruje do godności prezydenta Republiki Francuskiej i pewnie siódmego maja nim zostanie, obsztorcował Polskę za to, że łamie wszelkie zasady demokracji i tak dalej, nawet pozostał głuchy na perswazję prezesa Kaczyńskiego z zatwardziałości swojej, no ale jeszcze w dodatku w Budapeszcie rozpętały się gwałtowne i dosyć duże demonstracje przeciwko Wiktorowi Orbanowi. Ciekaw jestem, kto tam demonstruje, bo Viktor Orban dwa razy wygrał wybory na Węgrzech większością konstytucyjną, co by wskazywało na to, że naród węgierski raczej go popiera. Widocznie spora hałaśliwa mniejszość tam przeciwko niemu demonstruje, a to dlatego, że Viktor Orban forsuje takie, taką regulację prawną, w następstwie której cheder założony i finansowany przez starego żydowskiego grandziarza finansowego pod mylącą nazwą Uniwersytetu Środkowoeuropejskiego wydaje się tam podobno zagrożony. No i nie tylko hałaśliwa mniejszość tam protestuje przeciwko Orbanowi, urządza demonstracje wielotysięcznie, wielotysięczne w Budapeszcie, ale Komisja Europejska wszczęła wobec Węgier podobną procedurę jak i wobec Polski. Ta procedura wszczęta wobec Polski została w styczniu dwa tysiące szesnastego roku. Młyny sprawiedliwości mielą powoli, no ale kiedyś tam na kimś się skrupi, na kimś się zmiele, to na kimś się skrupi. Proszę Państwa, jakby tego było mało, rząd Republiki Czeskiej został podany do dymisji. No, widać wyraźnie, że nasza złota pani tak jakby wzorując się na Michaelu Corleone z filmu Ojciec Chrzestny załatwia sprawy rodzinne wszystkie za jednym zamachem, korzystając chyba z tego, że prezydent Trump jest zaabsorbowany tym konfliktem albo ustawką wokół Korei Północnej, dlatego że ten konflikt no, może wyglądać autentycznie i być może taki jest, ale też czasami nie mogę się pozbyć wrażenia, że mamy do czynienia z ustawką amerykańsko-chińską, która ma na celu poprawienie reputacji umiłowanych przywódców obydwu krajów, najpierw zwiększą napięcie międzynarodowe do granic wytrzymałości, a potem je rozładują. Świat odetchnie z ulgą i popłyną dziękczynne pienia na cześć obydwu polityków, obydwu umiłowanych przywódców, którzy ocalili ludzkość przed zagładą. No, wszystko to być może również i to, że podczas ostatniej swojej wizyty w Waszyngtonie nasza złota pani jednak coś z prezydentem Trumpem uzgodniła. On tam nie był zadowolony z tych uzgodnień i nawet ręki jej nie chciał podać. No ale co uzgodnione, to uzgodnione. Wskazywałaby na to również jeszcze taka wiadomość z ostatniej chwili, że Amerykanie, Stany Zjednoczone przenoszą dowództwo wojsk na szczeblu dywizyjnym z Niemiec do Poznania. Być może, że uzgodnienia, jakie nasza złota pani poczyniła w Waszyngtonie, dotyczyły tego, kto tutaj w Europie, że tak powiem, Europą Środkową i Zachodnią zarządza, a kto tylko ma tutaj poligon. No i to może być takie, proszę Państwa, uzgodnienie. Z, tak, z tego punktu widzenia zupełnie innego znaczenia nabiera wiadomość, że na szóstego Maja Platforma Obywatelska zapowiedziała odbycie w Warszawie Marszu Wolności. No wyobrażam sobie, kogóż tam nie będzie na tym Marszu Wolności. Wszyscy P Z P R-owcy, wszyscy ubowcy przyjdą, stare kiejkuty tam w komplecie się zjawią. Przecież nikt tak bardzo nie ukochał wolności jak właśnie oni, zwłaszcza takiej wolności prawdziwej. Sławomir Mrożek to wyjaśnił kiedyś, że prawdziwa wolność jest tam, gdzie nie ma zwyczajnej wolności. No i to specjalistami od prawdziwej wolności to właśnie są stare kiejkuty, ubowcy i P Z P R-owcy. Tyle prawdziwej wolności nam tu cykali przez czterdzieści pięć lat, aż nam dziurki pod dziurkami w nosie wychodziło. No ale proszę Państwa, widać wyraźnie, że znowu być może mamy do czynienia z kombinacją operacyjną. No bo konferencja w Sejmie z udziałem siedmiuset ubeków i starych kiejkutów nie doszła do skutku. No to Marsz Wolności. Gdzie ten Marsz Wolności pójdzie? No to nie wiadomo, kto go zatrzyma. Tym bardziej, że dzisiaj właśnie przy okazji obchodów rocznicy Konstytucji trzeciego maja pan prezydent Duda wdał się w rozważania nad konstytucją, no i zapowiedział przeprowadzenie w tej sprawie referendum, to znaczy czy zmieniać konstytucję, czy nie zmieniać. Okazało się, że to była inicjatywa nieuzgodniona z naczelnikiem państwa, tylko była, był to rodzaj samowolki ze strony pana prezydenta Dudy, co nieubłaganym palcem wytknęła mu rzecznik Prawa i Sprawiedliwości pani Mazurek, że mówiąc, komentując deklarację pana prezydenta Dudy, powiedziała, że to jest bardzo poważna sprawa, musimy się namyślić jeszcze i tak dalej. No widać wyraźnie, że pan prezydent, któremu naczelnik państwa pozwolił na pewien margines samodzielności w związku z zatapianiem złowrogiego ministra Macierewicza, dopuścił sobie do głowy, że ta samodzielność to wszystko naprawdę. No, ale to się może źle skończyć, bo yy, przypomnę, że referendum to zarządza albo Sejm, albo prezydent za zgodą Senatu, także bez zgody Senatu, w której <laughs> Prawo i Sprawiedliwość ma większość, pan prezydent nie będzie mógł nawet kiwnąć tej sprawie palcem. No, ale widocznie ta atmosfera świąteczna i jemu się udzieliła, w związku z tym no, troszeczkę się zapomniał, tak samo jak i jego eminencja Kazimierz Kardynał Nycz, który, jeśli dobrze przypuszczam, to też, jak powiadam, wie coś, czego my nie wiemy i już drobnym truchcikiem zaczyna powoli przechodzić na właściwą stronę mocy. No i stąd to potępienie nacjonalizmu i stąd te pochwały dla patriotyzmu.
Chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli nacjonalizm został potępiony, no to a contrario pochwalony niech będzie internacjonalizm. I tutaj ciekawa rzecz, że koło historii się jak gdyby zamykało, bo za komuny też tak było. Patriotyzm był utożsamiany z internacjonalizmem, co prawda proletariackim, no ale oprócz tych podobieństw muszą być też i pewne różnice.